Udało mi się trafić mocą. O, ale kozak! Oj, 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 kolego, nie denerwuj się. Ale ja bym chciał go zabić, jestem ciekawy, co się stanie, jak go zabiję. O, zabiłem go. I dostałem parę groszy. Drugie podejście do świątyni ognia, jak super! Jak ja zaraz zdechnę. Znowu zresztą. Udało mi się i to bez oberwania, o dziwo. Ale jestem gigaczatem. Siema, gram sobie w grę Aggelos, naszego rycerza, i dzisiaj będziemy robić świątynię ognia, jak ktoś pamięta. Ale to jest mega ciężko przeżyć w sumie. Ja nie wiem, czy jestem gotowa na taką świątynię ognia. Mega trudna jest. Ciekawe, jaką umiejętność dostanę w sumie z świątyni ognia. Ja w ogóle mi się wydaje, że ja, pomimo tego, że jesteśmy w świątyni ognia, to ja już nie mam niczym się leczyć. Został mi tylko herb. No fajnie, że go mam, ale bez przesady. Nie mam dosłownie nic tutaj. O, kliknąłem jakiś guzik i... O, oberwałem niepotrzebnie. Kliknąłem jakiś guzik i on mi pozwala wyjść w teorii wyżej. O, ej, to jest zagadkowe. Udało mi się trafić mocą. O, ale kozak! Dobra, tu muszę zestrzelić, teraz do góry. Dwa jakieś nietoperze ogniste. Troszeczkę pieniędzy zawsze, prawda? O, i tu na górę nie wejdę, musiałbym to jakoś inaczej zrobić. Tu mam też coś do kliknięcia z drugiej strony. Wydaje mi się, że ja bym musiał to jakoś tak, nie wiem, mocą może strzelić? No, tak też w sumie można, czemu by nie? Mi się wydaje, że te nietoperze są głównie po to właśnie, żebym sobie naładował ewentualnie moją moc specjalną. Chociaż nie wiem, może się mylę. Tu muszę kliknąć guzik kolejny. Oj, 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 kolego, nie denerwuj się! Co jest w skrzyni? Klucz. Tu nie przejdę. Obstawiam, że e, w świątyni ognia dostaniemy możliwość... Coś mi się tu pokazało? Nie. Dostaniemy możliwość otwierania właśnie krat poprzez je spalenie, tak zakładam tylko, żeby nie było to... Nic nie wiem, nic, nic nie wiem, dosłownie nic. No ja coś czuję, że ja ten herb mega szybko zużyję tutaj. Oj, to będzie nawet szybciej chyba niż mi się wydaje. No ja, ja już go zużyłem. Dobra, co mi to dało? Y, mam klucz i chyba brama była tu na dole. Mi z klikiem sobie tam skoczyłem. Tu jest chyba guzik z tego, co mi się wydaje. No jak ja mam tu niby przeżyć, jak tu cały czas coś lata? Kliknąłem sobie guzik i dostajemy skrzynkę. Od razu chyba po nią wrócę, bo czemu by nie? Tylko żeby tam wrócić, to ja teraz muszę przebić się przez ten pancerz cały wszystkich tutaj przeciwników. A herbu już nie, o, jeszcze oberwałem. Jak ja zdycham tutaj? Ja musiałbym tu się udać z potką jakąś. I dosłownie przeżyć tutaj przede wszystkim. To nie było tutaj, to było chyba tu, trzeba było do góry pójść. O nie, ale, ale zepsułem sobie teraz. Muszę strzelić mocą i się do góry wypuścić. I wtedy tu sobie skoczymy. I tu na dole mamy tą skrzynię, w której jest... Nie, no poważnie przynajmniej to wyleczyło mnie, ale poważnie tylko tyle dostałem. Wow, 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 wow. Ten level mi dał wystarczająco dużo damage'a, żebym był w stanie zabijać tych przeciwników na strzała. O, a mo- mogę zobaczyć jakieś statystyki? Mam w teorii pięćdziesiąt ataku, czyli mam dwadzieścia ataku dodatkowo. Nie, znaczy mam dwadzieścia podstawowego ataku, plus te trzydzieści, które mam teraz. A tu jeszcze na dole nie byłem w teorii. O, i oni na trzy strzały spadają, no w sumie, w sumie git wyszło, że dostałem ten level. O, tam coś wielkiego skacze. Oj, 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 oj. Pokonanie go może być problematyczne, szczególnie, że tam kolega sobie strzela. Jak ja nie oberwałem? Ja w ogóle mogę go zabić? On chyba jest jak ta ryba, że on ma mega dużo życia. Ale ja bym chciał go zabić, jestem ciekawy, co się stanie, jak go zabiję. O, zabiłem go. I dostałem parę groszy. Nie opłacało mi się w ogóle. No czemu jeszcze oberwałem? Ej, tu da się wejść? To wygląda, jakby było przejście. A tu da się wejść? Nie, to są po prostu takie okna. Tu bym sobie użył tego. O, żeby tak na bezpiecznie można powiedzieć skoczyć. A tu jestem w stanie w ogóle przeżyć to? Ale tu jest labirynt. Ale w sumie, jak sobie już tak biegam i um, jakby nie patrzeć, um, zwiedzam tą piękną świątynię, to jeżeli podoba się tobie, co robię, zapraszam do subskrybowania, zostawienia jakiejś solidnej łapki w górę i napisania pięknego komentarza, do którego jak najbardziej przypnę serduszko.
Znalazłem jedno przejście, które jest w stanie chyba dać mi cokolwiek, tylko mam nie ten guzik kliknięty, bo potrzebuję mieć na czerwono zamieniony, więc to zróbmy. I ja powinienem chyba tu wskoczyć i tu mam przejście. Dobra. Zauważyłem je przypadkiem i dobrze wyszło nawet. Oj, krata mnie zamknęła. W sumie w sytuacji, w której jestem, już nawet nie chcę tych pieniędzy, ja chcę po prostu tu przeżyć. Serio nie doskoczyłem? O, kolega, on doskoczy? Nie, on tam będzie sobie skakać. No i zdechłem. To było pewne, że zdechnę. Nie da się, po prostu się nie da tam bez tego. Straciłem troszeczkę experience'a i ja stąd wychodzę, wracam do miasta, kupuję herba, kupuję sobie e, heala. Nie widzę sensu troszeczkę, żebym się teraz tutaj bawił i jakkolwiek próbował przetrwać. W sumie chyba nie ma różnicy, gdzie polecę. Byleby tylko kupić właśnie jakiegoś heal potion, ale tu chyba nie mogłem. Nie wiem, czy tu jest jakikolwiek z, ten. Dobra, on dalej mi nie chce sprzedać klucza. Nie wiem, czy tu jest jakikolwiek sprzedawca. Tu jest jakiś. I mamy w sumie herba za czterysta, drogo, ale wezmę. I Big Potion za pięćset, też drogo, ale też wezmę. No, mega potrzebne mi to jest. Dobra, no i teraz muszę tylko sobie poradzić i tyle. Ciekawy jestem, czy ta moja moc specjalna bije tyle samo, co ja mieczem, czy ona bije dużo mniej. Chyba tyle samo. Tak mi się przynajmniej tylko wydaje, no bo jednak jak zabiłem go też na trzy strzały, to chyba tyle samo bije. Drugie podejście do świątyni ognia, jak super! Tylko pytanie, czy jak ja zginąłem, to ja już tu mam wszystko ogarnięte i mogę sobie to normalnie przejść wszystko, co bym potrzebował? Miejmy nadzieję, że tak w sumie. Teraz jak mam taką y, pewność siebie, że mam wystarczająco dużo życia, to jakoś pokonanie tego przeciwnika byłoby mega proste. W sumie jestem ciekawy, bo tego jeszcze nie sprawdzałem. Czy jak ja jestem tutaj, na przykład i zmienię zbroję, to czy będzie mnie to biło? Nie, nie bije mnie to. Czyli tylko wejście do samego wulkanu było problematyczne dla mnie. Kurczę, ja ten guzik klikam cały czas. A nawet jak zmienię na jakąś beznadziejną zbroję, to samo. Czyli tylko wejście tutaj było problematyczne. Ciekawe, bo mogłaby być cała strefa, to by było ciekawsze dużo. I w sumie wróciłem do tego samego miejsca, w którym byłem wcześniej, w którym niestety zginąłem. W którym zaraz znowu zginę, ja używam tej potki teraz. Później pozostanie już tylko do zabawy herb, niestety. No sama walka z tym przebrzydłym, y, tym jeżem mnie zabiła praktycznie. Ja tyle życia na nim straciłem, że to jest bez sensu. Dostałem medalion ognia. Dobra, już wiem, jak to działać będzie. Tylko jak to... A, tak to się robi. A jak ja mam ten? Ja, jak zrobić portal? A, po prostu klikając, nic więcej. Ej, portal działa tak, jak wszystkie inne portale w każdej grze, czyli używam go i żyję. Tyle. Dobra, tego pana troszeczkę poczekam, aż on mi się przy ten... O, nie chciałem tak tego zrobić, no ale dobra, walić to. I teraz portal działa tak, że używam... Nie, jak to działa? A, przytrzymanie to tak działa, dobra. Muszę po prostu przytrzymać, ale bzdura totalna, ale okej. To po to to są te gołębie ciągle latające, żeby ładować tę moc swoją specjalną. O, tu jest przejście! Ale jak zmyślnie zrobione, tak czy inaczej, muszę iść... <laughs> No to super. A jak tym ich pokonam, to bije jakoś mocniej? Niezbyt to bije mocniej. Dajcie mi to, herb mi się użył. No dlaczego to tak beznadziejnie działa? W ogóle herb mnie do końca nie wyleczył. Nie mam jak portalu postawić, bo po co? Na was się podleczę trochę. Czy ja dobrze rozumiem, że ja teraz mogę sobie stąd wyjść, skoro już dostałem pierścień? Znaczy, fajnie by było zrobić wszystko, co mi jest potrzebne, prawda? Ale w teorii już mogę stąd wyjść, wyleczyć się i dopiero wtedy tu wrócić. Na to wychodzi. Bo ja nadal nie dostałem mm, żywiołu, jakim jest ogień, ale już mam ogarnięty, e, już mam ogarnięty umiejętność ognia, bo to tak działa. No, skoro tak to działa, to nie będę się z tym sprzeczał. E, chciałem tu się teleportować. E, przejdźmy sobie tu na spokojnie, kupmy ponownie. No i tak zarobiłem trzy razy tyle, ile mogłem tam dostać, ale kupmy sobie na spokojnie i potkę, i herba. Nie wiem, jaki będzie boss, niestety nie jestem w stanie tego przewidzieć. Może być kosmicznie trudny, więc fajnie jakbym miał... Oj, ale żebym zepsuł to wszystko w ogóle. Da się go porobić w sumie, ale ja nie umiem za bardzo. Ale może być kosmicznie trudny, a ja nie mam jakiejś mega broken broni, prawda? To jest zwykła broń, taki, to jeszcze katana gdzieś tam randomowo zdobyta.
O, chciałem to po prostu przeskoczyć. Bo teraz, skoro ja mam e, w tej chwili moc ognia, to ja mogę sobie zrobić tak, że sobie strzelić, to mi przełączy i mogę wejść tu na górę bezproblemowo. Bo wcześniej nie mogłem, tak? Bo musiałem przejść normalnie. Mamy klucz, przełączmy z powrotem. Oczywiście musiałem sobie nogi połamać na koledze strzelającym. Czemu oni mi życia nie dają? To jest bez sensu. Nie wiem, czy ja tam do góry miałem iść, czy na dół, nie pamiętam. Na dół chyba musiałem po prostu przejść, ale gdzieś potrzebowałem klucza i nie, nie przypomnę sobie chyba za bardzo. Dobra, odpalmy tu sobie portal, przełączmy, odpalmy sobie drugi portal, szybka hopsajka przez niego. Tak mi się wydaje, że to było gdzieś tu przejście. Wiem gdzie, znaczy pamiętam, pamiętam jak wyglądało to przejście, takie przez przeskoczenie i to chyba było tu u góry. O, o to mi chodziło i tu było te kraty. O, właśnie. Oj, główka pracuje. Teraz wytiminguj to. O! I tu walka z bossem, sto procent jestem pewny. I zrobimy tak, że najpierw utracę herb, a później ewentualnie jak będzie potrzeba, to utracę sobie swoje życie. O, ja już widzę, jak ten boss będzie wyglądać. O, to zwykły smok jest! No dobra, ten, ten wolę tamtego. <laughs> Ten, ten smok mi się w ogóle nie podoba. O, czemu tyle smoków respisz? Znaczy, ja wiem, czemu tyle smoków jest respione, żeby nie było, ale jest tu Kongo. O, świetnie, zmarnowałem wszystkie ten strzały na smoki. Muszę pamiętać o tych smokach, bo, bo normalnie nie wiem. W sumie troszeczkę jestem głupi, tak właśnie sobie zdałem sprawę, że mogłem pierw użyć y, potki, a później herba, bo jakby nie patrzeć, z potką jestem w stanie, y, no mogę nie wyczuć momentu, w którym będzie mi ta potka potrzebna. No z herbem, no nie ma opcji, że nie wyczuję momentu, w którym będzie mi potrzebny, no bo jednak zawsze jest ten moment, prawda? E, ja bym użył sobie, ja jestem pewny, że ja teraz zginę. No, ja wiedziałem, że to oberwę. O, oj, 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 jakaś druga faza. O, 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 ale strollowałem, ale strollowałem teraz. No teraz po prostu latać będzie, tak? Góra, dół. O, dobra, nie wiem, zgubiłem się. To jest save point z lewej strony, a jest z prawej strony jakiś save point, po prostu przeskoczyć go muszę i tyle. Okej. Dobra, trzeba poćwiczyć jeszcze nad skakaniem, ale jest lepiej niż mogło być. Ale on jest tankowny, ja mu prawie życia nie... Co on zmienił ten? Halo, nie wolno tak zmieniać nagle lotu. A może był wcześniej też był taki ten. Aj, nie, dobra, dobra, nie, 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 on nie zmienił lotu, po prostu jestem głupi. No proszę cię, nie wpadaj mi do lawy randomowo, czemu ty no, do niej wpadasz? Dobra, ja zdychłem. Nie, nie, nie wygrałem z nim. Pierwsza przegrana na smoku samym. Znaczy na walce z smokiem w sumie bardziej. No wiedziałem <laughs> i tak mało mu zostało. Nie wiem, nie wiem, po prostu to jest bez sensu, że w tej grze mogę mieć jedną potkę w ręku. Kto to wymyślił? O, jestem bez herbów, bez, bez niczego jestem. Super gra. Wiecie co, chyba byłoby lepiej, mam tam zapis. Dużo lepiej, jakbym po prostu wziął quit game e, i zaczął sobie od tego momentu, w którym ja się tu respiłem, bo tu miałem save'a. Ja zanim tam dojdę, nie wiem, psychika mi już siadła, zanim tam dojdę, to już stracę full H P. Oh, może będzie łatwiej później. <gasps> Wiem, co zepsułem. Ja nie muszę iść naokoło przecież jak ja ten. O, ale jestem głupi. To niepotrzebnie wczytywałem. I teraz pokażę, o co mi chodzi, bo jak ja sobie pójdę tutaj na lewo, ja sobie dopiero to później przypomniałem, niestety. Nie, nie, nie tutaj. E, tu chyba niżej trzeba, bo nie, tu jest już zejście do tych. Gdzie było to przejście, w którym ja mogłem niby coś zrobić? Jeszcze gdzieś indziej? A może to tutaj było? To mnie nie głupie. A, to mogłem tak zrobić, nie wiem, przechodzi przez to wszystko. A, to tutaj. W ogóle przeszedłem naokoło niepotrzebnie. Tu jest ta walka z bossem. No i teraz mam przynajmniej więcej życia na nią. Ta walka miałaby więcej sensu, jak ja bym miał damage wystarczająco duży, żeby ich na strzała zabijać te kruki. A tak to ja obrywam jak głupi, bo muszę ich piętnaście razy uderzyć i ja nie zdążę, po prostu nie mam tak szybkiego damage'a. O, tu muszę już się wypić potę, bo się wywalę. Jeszcze mi ataki nie działają zawsze. Dobra, udało mi się. Teraz pytanie, czy tak samo mogę stać i uderzać go? Mniej więcej. Dobra, ja się wywalam już teraz. Dobra, faza... Ojeju, prawie skoczyłem. Pięka, w który? Spadał! No nie, nie doskoczyłem do niego, ale bzdura całkowita. Oj, herba użyłem.
No i właśnie zdycham w tej chwili, bo nie jestem w stanie tak szybko skakać. Dobra, widzę zasadę działania tych pieńków, ale on mnie po prostu pokonuje. Jego atak speed jest wystarczająco tak duży, tak samo jak jest wystarczająco duży atak speed. Czemu nie mogę na dół? Nie chcę kontynuować, chciałem wyjść. Bo mam tu save pointa, to sobie po prostu save pointem polecę. Um, jego atak speed jest wystarczająco duży, żeby mnie po prostu pokonać. No bo on szybciej strzela, niż ja do niego podbiegnę, a przypominam, że ja nie mam wiecznie atakujących kul ognia. Bez sensu to jest. Ale spocenie gaming mi weszło. Ja cię kręcę. Biegam za nim, biję go, wszystkim go obijam dosłownie. Czasami obrywam oczywiście, ale to rzadkość. Ja bym w sumie e, użył sobie teraz potki, to jest wystarczający chyba moment, żeby ją użyć. Tak mi się teleka wydaje. Bo niestety herby nie leczą mnie do full H P, a szkoda, bo mogłyby. Dobra, nie wiem, postać mi przestała skakać. Zacząłem się odzywać i wszystko się psuje. Aha, jakąś armię gremlinów se zrespił. Aha, i to jest jako twoja kolejna faza, tak, kolego? Nie no, super, super, utrudnijcie jeszcze tego bossa. Za prosty był przecież. Wcale już go czterdziesty raz nie powtarzam. O, umarłem, umarłem, umrę znowu, umrę znowu, panika, panika mi się wbiła. Umieraj! Albo ty, albo ja, albo ty, albo ja, kolego. <laughs> Ale panika gaming mi się odpaliła. Zdobyłem dziesiąty level, super, dużo mi to daje. Może teraz te gremliny bym zabił na strzała, nie wiem, nie wiem, może jest, tak, jest taka szansa, nie wiem. Moc ognia należy do mnie, no i co ona mi daje? Tak brakuje mi jeszcze powietrza, jak dobrze pamiętam. Ja po prostu to przebiegnę, mam, mam wywalone w damage, jaki tu dostanę i tak się wyleczę przez checkpointa. Jestem bardzo ciekawy, co jest tutaj za ścianą. O, skrzynia. O, to akurat dobre, szkoda, że wcześniej. Ja już to wcześniej widziałem, jak byłem w mieście, ale sobie pomyślałem, nie no, nie będę tu szedł, skoro, y, skoro jeszcze nie wszystko zwiedziłem, to, to nie będę szedł. No i nie, niepotrzebnie, bo mogłem. Przy okazji, jak tu już jestem, to zakupię herby i zakupię e, potę. Sprawdzę, co pan, ten pan ma do powiedzenia teraz. A on dalej mi nie chce dać, tak? Okej, no dobra, no jak nie chcesz mi dać, to nie chcesz mi dać, trudno się mówi. E, ja sobie zapisuję tutaj grę, nie chcę się nigdzie teleportować i będziemy sobie kończyć na ten, ten odcinek na teraz. Było miło, ale się skończyło, widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się!